Tak, można usiąść. Pamiętacie, mówiliśmy o strachu przed Bogiem. I pamiętacie, jakie było lekarstwo na strach przed Bogiem? Powiedzcie głośno, jak ktoś pamięta. Bojaźń Boża, mówiliśmy, że jest, że jest jednym z rodzajów, nie? Że jest bojaźń i jest strach. Strach jest zamykający, bojaźń jest otwierająca na Pana Boga. Ale jest coś takiego, co my możemy próbować zrobić, co może być lekarstwem, jeżeli się boimy Pana Boga. Mówiliśmy, że to było zaufanie, że możemy zaufać Panu Bogu. Potem mówiliśmy wczoraj o tym, że jest blisko, że jest, <laughs> spaliłem, że jest strach przed życiem i że lekarstwem na strach przed życiem jest bliskość Pana Boga. Ufam Panu Bogu. Pozwalam Mu podejść blisko siebie. Pozwalam Mu poznać siebie samego. A dzisiaj mówimy o strachu przed miłością, albo inaczej o tym, że możemy mieć z miłością duży problem. I słuchajcie, ja nie chcę, od razu powiem, czego nie będę mówić. Nie chcę mówić o miłości w takim rozumieniu, wiecie, romantycznym. Takich wieczornych spacerów przy zachodzie słońca, wręczaniu róż i takich wszystkich, nie wiem, serduszek i tak dalej. Nie o tę miłość chodzi. Miłość jest Bogiem. Bóg jest miłością. O tej miłości chcę powiedzieć. Bo, o też, bo też możemy mieć problem właśnie z tą miłością. A Bóg jest miłością. I teraz, jeżeli Bóg jest miłością, to znaczy, że w Bogu nie ma nic innego, co by nie było miłością. Wszystko, co jest w Bogu, jest miłością. Wszystko, co Bóg mówi o sobie, też jest miłością. Wszystko, co widzimy w Jezusie, bo w Jezusie Bóg mówi do nas, wszystko to jest miłością. Bo w Bogu nie ma nic innego. To nie jest tak, że w Bogu jest tylko kawałek miłości, a druga część to jest coś zupełnie innego. Bóg jest miłością, więc wszystko, co Bóg mówi o sobie, właśnie jest tą miłością. I teraz, co Bóg nam mówi o sobie? Z czym możemy mieć problem? Chcę powiedzieć właśnie o trzech rzeczach. Na początku o miłosierdziu. I konkretnie o tej scenie, którą usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, z którą możemy mieć niesamowity problem, bo Jonasz miał z tym problem. Pamiętacie, Jonasz był posłany do Niniwy, do wielkiego miasta.
Tam miał głosić nawrócenie. Pamiętacie, że tego bardzo nie chciał. Dlaczego? Bo dla niego Niniwa to było miasto grzechu. I mu się to po prostu w głowie nie mieściło, że on ma być posłany do miasta pełnego grzechu. On tego nie chce, bo on wie, że ten Bóg się zlituje. A on tego nie chce, żeby Bóg się zlitował nad Niniwą, bo Niniwa powinna być zniszczona. No ale przez różne komplikacje związane też z rybami trafia do Niniwy, tam głosi nawrócenie i słyszeliśmy dzisiaj w czytaniu, dzieje się dokładnie to, co Jonasz przewidział, czyli że Bóg się ulitował. Jonasz jest niesamowicie wnerwiony na to. Jonasz jest wnerwiony na Boga, który był miłosierny. I chcę wam powiedzieć, że mogą być takie sytuacje, a dam głowę, że macie, i za chwilę to wam próbuję udowodnić, sytuacje, kiedy my się nie godzimy na miłosierdzie, kiedy mamy z nim problem. Bo y, ja wierzę, że to nie było tak, że Jonasz, jak słyszał Niniwa, to po prostu bazował na jakichś plotkach, na tym, co mówili ludzie między sobą i dlatego tej Niniwy tak bardzo nie lubił. On tej Niniwy najpewniej nie lubił, bał się jej, nienawidził, dlatego też, że pewnie wycierpiał przez nią. Po prostu na własnej skórze. I dlatego nie mógł się zgodzić na to, żeby Bóg był miłosierny. I zobaczcie, to jest fundamentalne dla nas, że my możemy mieć problem z miłosierdziem, dlatego, że słyszymy, że Bóg będzie miłosierny wobec tych, którzy nas poturbowali. Bo może być tak, że widzę, odkrywam, że mam w sobie duży problem z zaufaniem. A konkretnie mam problem z zaufaniem drugiej płci. W, w, w tworzeniu związku mam problem z zaufaniem. I potem odkrywam, dlaczego mam ten problem. Bo moi rodzice się żarli ze sobą. Była jedna wielka wojna. Poturbowali mnie. I dlatego teraz mam problem z tworzeniem związku. Mam problem z okazywaniem emocji. Dlaczego? Bo moi rodzice byli zawsze zimni. Nigdy nie mówili, że mnie kochają. Nigdy nie widziałem, jak trzymali się za ręce. Wszystko było chłodne, wykalkulowane. Takie bez emocji. I dlatego ja teraz widzę, że nie umiem okazywać emocji. Zostałem poturbowany. Może być tak, że mam na przykład problem z czystością, a to widzę dlatego, że w dzieciństwie musiałem żebrać o miłość. Musiałem dawać coś z siebie o miłość, żeby poczuć się kochanym. I tak teraz mam poczucie, że żeby poczuć się tak pseudo-kochanym, muszę na przykład zrezygnować ze swojego wstydu. Oddać wszystko, byle tylko mieć poczucie, że jestem kochany. Takie pseudo-poczucie i pseudo-miłość. Widzę, że zostałem poturbowany i teraz słyszę, że Bóg chce wybaczyć. Że Bóg chce wybaczyć tym, którzy mnie poturbowali. Słuchajcie, z tym można mieć problem. Z tym można mieć problem.
I ja myślę, że, bo, bo to jest właśnie to, nie? I Bóg przychodzi i mówi, czy ja nie powinienem mieć litości? Czy ja nie powinienem mieć litości? I problem, który my często mamy, jest związany z tym, że my trochę źle rozumiemy tę frazę, że Bóg za dobro wynagradza, a za zło karze. Źle ją rozumiemy. Dlaczego? Bo to jest prawda, że za grzech, że konsekwencją grzechu jest śmierć. Ale śmierć czyja? Otóż śmierć samego Boga, który ten grzech wziął na siebie. Bez Jezusa Chrystusa karą za mój grzech, konsekwencją mojego grzechu jest moja śmierć. Z Jezusem konsekwencją mojego grzechu jest Jego śmierć, a moje życie. Więc Bóg za dobro wynagradza, a za zło karze. To znaczy konsekwencją każdego grzechu jest śmierć, ale On ten grzech wziął na siebie, więc On może być miłosierny. On może być miłosierny. Natomiast mamy, czy możemy mieć, pewnie to słyszeliście już nieraz, że miłosierdzie jest skandaliczne, że jest skandal miłosierdzia. Skandal to znaczy, że to się w głowie nie mieści, ale można powiedzieć, że mi się to w głowie nie mieści w takim rozumieniu pozytywnym, że mnie to zachwyca, a można mieć też oburzenie w sercu, kiedy słyszę o miłosierdziu. I mogę mieć na przykład, nie wiem, czy pamiętacie taką historię, jak Jezus powołuje Lewiego, czyli Mateusza, celnika, czyli zbrodniarza, i on potem idzie na niego na imprezę. Nie? Siedzi przy, przy stole, tam jest impreza, celnicy, grzesznicy, prostytutki, jedna wielka balanga, nie? I wiecie, żebyśmy to sobie dobrze wyobrazili, że ten Jezus, który jest na imprezie, to jest w pełni człowiek. To nie jest tak, że Jezus siedzi za stołem taki pomnik, który się nie rusza. Jezus jak siedzi na imprezie, to imprezuje. Rzuca dowcipy, śmieją się, może jakieś tańce, dobre jedzonko, po prostu impreza. Może ktoś gra na jakimś instrumencie, po prostu impreza. Tylko że dla nas to może być skandaliczne, bo to znaczy, że na przykład można sobie zadać pytanie, czy ja jestem w stanie zaakceptować Jezusa, który imprezuje z kumplami mojego ojca, którzy go rozpili, którzy są winni jego alkoholizmowi, którzy oni go wyciągali codziennie, dzień w dzień w dzień w dzień, mówili, żeby olał sobie rodzinę i Jezus teraz z nimi imprezuje. I z nimi się cieszy, i z nimi żartuje. Czy ja jestem w stanie zaakceptować takiego Jezusa? Czy jestem w stanie zaakceptować takiego Jezusa, który siedzi przy jednym stole i rzuca dowcipy, rozmawiając z moją mamą i jej kochankiem?
który rozbił naszą rodzinę? Czy jestem w stanie zaakceptować Jezusa, który siedzi przy stole, rzuca dowcipy i się śmieje z dealerami, którzy są winni samobójstwa mojego kuzyna? Tych przykładów można by mnożyć, każdy z nas ma swoje. A mówię to, żebyśmy zobaczyli, że miłosierdzie naprawdę może być skandaliczne i że każdy z nas, jestem przekonany, ma jakąś granicę dla miłosierdzia Bożego. To jest jedno. A pamiętacie drugą historię, kiedy Jezus opowiada przypowieść o robotnikach w winnicy? Jest jakiś właściciel, potrzebuje robotników. Zatrudnia jednych rano, umawia się z nimi o dniówkę, w południe wychodzi po ludzi, umawia się o dniówkę i wieczorem. Ci, którzy pracowali tylko jedną godzinę i też mają dostać dniówkę. I przychodzą od końca. Ci, którzy pracowali najmniej, dostają odpowiednią ilość pieniędzy. I ci, którzy przychodzą na końcu, myślą, że dostaną coś więcej, a dostają dokładnie tyle samo, mimo że się narobili, narobili niesamowicie dużo więcej. Miłosierdzie jest skandaliczne, bo to znaczy, że jeżeli ty wierzysz już na przykład całe swoje życie albo wiele lat i czeka cię w przyszłości wiele lat wiary, która może być związana z jakimiś odmowami, z tym, że będziesz szykanowany w pracy, że ludzie nie będą ciebie akceptować i dostaniesz to samo, co człowiek, który nawróci się trzy sekundy przed swoją śmiercią, a całą, całe życie przebalował. Dostaniecie to samo. Miłosierdzie może być skandaliczne. Miłosierdzie może być skandaliczne. I że z miłosierdziem możemy mieć problem. Jakie jest lekarstwo na to? O tym powiemy sobie na końcu. Bóg to jest miłość miłosierna. Drugie, co Bóg mówi o sobie, to jest miłość, która jest wspólnotą. Miłość, która jest wspólnotą. Ojciec, Syn i Duch Święty. Trzech a jeden. To znaczy, co, co to znaczy? Że Bóg jest ciągłą komunikacją. Bóg jest komunikacją. Ojciec, który rodzi Syna nieustannie. Syn, który oddaje chwałę Ojcu. Miłość między nimi, która jest tak wielka, że jest trzecią osobą, Duchem Świętym. Duch Święty w Jezusie jest ciągłym potwierdzeniem, że jest niesamowicie kochany przez swojego Ojca. Duch w Ojcu, który jest ciągłym oddawaniem chwały Mu przez Syna. Ojciec, Syn, Duch Święty. Ciągła komunikacja, ciągła wspólnota. Bóg jest wspólnotą, wspólnotą trzech osób. A to znaczy, że nie istnieje wiara indywidualna, że nie istnieje miłość indywidualna, że wiara, jeżeli jest wiarą w prawdziwego Boga, to jest wspólnotowa. To tworzy wspólnotę.
Ale ta wspólnota nie może żyć bez miłości, bo miłość bez wspólnoty to jest mrzonka, a wspólnota bez miłości to sekta. Miłość bez wspólnoty to mrzonka, a wspólnota bez miłości to sekta. To znaczy, na marginesie, jeżeli nasz Kościół, nasze wspólnoty są odbierane jako sekta, to znaczy, że brakuje nam miłości. Takiej Bożej miłości. Brakuje nam Boga. I, i Bóg to jest komunia, to jest wiara. I to jest właśnie dobry weryfikator tego, jak my żyjemy, jak my żyjemy wiarą. Bo naprawdę y, wiara nie jest czymś indywidualnym. Msza Święta nam o tym co chwilę przypomina. Czwarta modlitwa eucharystyczna. Y, Wejrzyj Boże na ofiarę, którą sam dałeś swojemu Kościołowi. Spraw, aby wszyscy, którzy będą spożywali ten sam chleb, pili z jednego kielicha. Spraw Boże więc, żeby wszyscy, którzy będą spożywali komunię, zostali przez Ducha Świętego złączeni w jedno ciało i stali się w Chrystusie żywą ofiarą ku Twojej chwale. Druga modlitwa eucharystyczna, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Ciągłe wołanie o jedność. Msza Święta to jest ciągłe wołanie o jedność. Msza Święta o tajemnicy pojednania. Wejrzyj Boże na swoją rodzinę, która łączy się z Tobą w jedynej ofierze Jezusa Chrystusa. I uwaga, daj nam moc Ducha Świętego, abyśmy zwyciężywszy wszelkie podziały, wszelką niezgodę, zostali złączeni w jedno ciało. Wiara nie jest nigdy indywidualna, wiara jest zawsze wspólnotowa. I Msza Święta nam ciągle przypomina o tej jedności. Kiedyś byłem na kolędzie u takiego państwa. Bardzo z nimi się fajnie rozmawiało. Wchodzę, tak proszę usiąść, usiadłem. Tak tacy zafrapowani, wiecie, i mówią: no proszę ojca, ta nienawiść w Kościele, nie możemy sobie z nią poradzić. To jest coś okropnego. Nienawiść, ta jeden przeciwko drugiemu, no coś okropnego, coś strasznego. Bo wie ojciec, my lubimy nasz Kościół jezuicki, ale my chodzimy do takiego duszpasterstwa środowisk twórczych. Tam, bo tam inteligencja i tak dalej, środowiska twórcze. No i tak boli nas bardzo ten, ten rozłam, który jest w Kościele. No ja wtedy mówię, okej, no wiecie, no bardzo fajnie, że o tym mówicie, bo faktycznie ta jedność jest bardzo ważna. Ale ważne jest pamiętać, jakiego typu ma to być jedność. Bo ta, którą nam na przykład proponuje papież Franciszek, to jest jedność, która polega na tym, że, i tutaj się posłużyłem w ogóle mega uproszczeniem, uprzedzeniami takimi do granic możliwości, bo mówię im, wiecie, no, Taka jedność, o którą by chodziło, to jest coś takiego, że wy jako środowisko twórcze patrzycie na przykład na koło Radia Maryja i patrzycie na nich i myślicie i dajecie się oczarować, jak tam Pan Bóg działa, jak tam działa Bóg i dajecie się temu oczarować i to buduje waszą wiarę. I wiecie, jaka była reakcja? No proszę ojca, niech mi ojciec nie wmawia, że tam jest cokolwiek dobrego. Niech mi ojciec nie wmawia, że tam działa jakiś Bóg. Gdzie? Gdzie? Zobaczcie, jesteśmy powołani do budowania jedności, która ma bazować na Bogu, na poszukiwaniu Boga. Że patrząc na inne wspólnoty, patrząc na inne parafie, mamy się sobie zadawać pytanie, gdzie tam działa Bóg, żebyśmy budowali jedność, żebyśmy dali się zafascynować działaniu Ducha Świętego, który tam jest. I trzecia rzecz. Bóg to miłość, wspólnota. Bóg to jest miłość miłosierna. A trzecie, Bóg to jest służba. Bóg to jest służba, to jest zaangażowanie. I Bóg to jest miłość służby. I dużo, bardzo fajnie się myśli o Jezusie i o życiu tak jak Jezus, który naucza. A dużo trudniej myśli się o Jezusie i kopiowaniu Jezusa, który umywa nogi. A jednak miłość Jezusa to jest miłość służby. I rozmawia, jak się rozmawia z różnymi księżmi, to często ludzie narzekają, że no na przykład te środowiska odnowy w Duchu Świętym to są zaangażowane, to są zajęte ciągle takim uzdrawianiem, że ciągle mają jakieś choroby, ciągle mają jakieś tam niedoleczone sytuacje z przeszłości i ciągle zajmują się takim uzdrawianiem zewnętrznym, wewnętrznym, a nie ma żadnego działania, nie ma żadnej ewangelizacji. Z innymi rozmawiałem, mówią, wiecie, ten domowy kościół, y, oaza, ruch Światło Życie, no to nie są tylko ciągle zajęci tymi obowiązkami stanu. Nic nie ma wyjścia na zewnątrz. Z kimś innym rozmawiałem, z duszpasterzem akademickim, mówi, no z tymi, z ci studenci to jest jakiś dramat, oni są zajęci tylko i wyłącznie siedzeniem, piciem herbaty, bo im jest fajnie razem, nie ma żadnego wyjścia na zewnątrz, nie ma żadnego działania, żadnego zaangażowania. Bóg to jest miłość służby. Bóg to jest miłość służby. I takiej służby konkretnej. Kiedyś przychodzi do mnie chłopak od nas z Gdańska i mówi, że no, czuje tak wewnętrznie, że Pan Bóg go zaprasza do ewangelizacji. I on by tak chciał chodzić od domu do domu i rozmawiać o Panu Jezusie. Ja mówię mu, słuchaj, to może to troszeczkę zmienimy.
I wiecie, co zrobił, co zorganizował? Wziął ekipę, poszli do akademików Politechniki, do Polibudy, większość chłopacy, poszli do tej Polibudy, pukali od pokoju do pokoju i kiedyś było tak, że pukają, wchodzą, a tam, wiecie, impreza. Ośmiu chłopa, nie wiem ile litrów wódki, ale łoją, nie? I oni tak stają, mówią: cześć, jesteśmy z duszpasterstwa akademickiego, jesteśmy katolikami, możemy się za was pomodlić, chcecie? Bo to, co robili, to oferowali modlitwę wstawienniczą, że się będą modlić za ludzi. Jak myślicie, jaka była reakcja? No po prostu jedna wielka beka. No beka, nie? Można sobie wyobrazić. No to oni, okej, chyba nie. No to w tył zwrotnie, jakiś tam chłopak ich odprowadza do tego wyjścia i oni tak na niego rzucili okiem i mówią: ej, a ty byś nie chciał? I on tak się przystanął i tak, a może. I wyobraźcie sobie, pokój pełen wódki, na środku krzesło, siada na tym krześle ten gość, oni ręka na ramię, uwielbiają Pana Boga w jego życiu, proszą, żeby Pan Bóg mu pobłogosławił. Ewangelizacja, konkret działania. Konkret działania. Miłość Boga to jest miłość służby, to jest miłość działania. Był tam taki Damian. Damian potem mówił świadectwo i mówił, że jak myślał o tym, że ma pójść ewangelizować, rozmawiać z tymi ludźmi, to po prostu cały drżał, nie? Bo mu się to w ogóle nie wydawało absurdalne. Ale poszedł i teraz Damian wychodzi na środek kościoła, cały kościół ludzi, on mikrofon i turbo uwielbienie. I prowadzi modlitwę przed całym kościołem. Bo Bóg to jest miłość służby. I wiecie, my możemy mieć problem z tą miłością, z miłosierdziem, ze służbą, ze wspólnotą. A co jest lekarstwem? Co jest lekarstwem? I mi się tu przypomina taki fragment z Ewangelii Mateusza. Ostatnie, ostatnie, ostatnie słowa. Jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie im Jezus polecił. Gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Uwaga, niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich, przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Idźcie więc, nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przekazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Dana mi jest wszelka władza.
W naszym sercu może być zwątpienie, w naszym sercu może być strach, w naszym sercu może być takie poczucie niekompetencji na różnych poziomach. Ale jest jedna, jest jedna rzecz. To samo czuli uczniowie. Jezus, widząc ich nieporadność, Jezus widząc twój, twój brak wiary, twój grzech, twoje niedouczenie, twoją słabość. Wiesz, co robi? On mówi, dana mi jest wszelka władza. Dana mi jest wszelka władza. To znaczy, ja jestem alfa i omega, ja jestem początek i koniec. W moim ręku jest czas i wieczność. Ja lubię go sobie wtedy wyobrażać jako takiego Jezusa, który w tym momencie jest w stanie stwarzać galaktyki, rzucać meteorami, wiecie, tworzy drogę mleczną. Dana mu jest wszelka władza na niebie i na ziemi. I skoro jest mu dana wszelka władza, skoro może tworzyć czarne dziury, to on ma władzę ciebie posłać. Słabego, grzesznego, nieufnego. On ciebie posyła. On ciebie posyła i mówi, będę z tobą do końca świata. Dana mi jest wszelka władza. Skoro mogę stwarzać świat, to mam władzę, żeby cię posłać. I to robię. I to robię. Nie podoba ci się to? Masz inny pomysł? Sorry, ale to ja jestem Bogiem. Uświadom to sobie. Co jest lekarstwem na nasz sceptycyzm wobec miłości? Doświadczenie, że Bóg ci ufa. Bóg ci ufa i że Bóg cię nie opuści. Bóg ci ufa i Bóg cię nie opuści. Bo w naszej wierze nigdy nie jesteśmy sami. Nie tylko we wspólnocie, nie tylko w służbie, nie tylko w miłosierdziu. Bóg ci ufa i Bóg cię nigdy nie opuści. Nigdy. Nigdy, nigdy. Jakie jest lekarstwo na strach przed Bogiem? Zaufanie. Jakie jest lekarstwo na strach przed życiem? Bliskość Boga. Zaufałem Bogu? Pozwalam, żeby podszedł blisko mnie. A jeżeli mam strach przed miłością, to to, czego mogę doświadczać, że On mi ufa i mówi, nigdy Cię nie opuszczę, zawsze będę z Tobą. Myślę, że warto sobie zadać to pytanie, do jakiego miłosierdzia Ciebie Bóg zaprasza? Ciebie. Z taką wiarą, jaką masz, do jakiego miłosierdzia Ciebie Bóg zaprasza? Do budowania jakiej wspólnoty Cię zaprasza Bóg? Do jakiej konkretnej służby Ciebie zaprasza?
Warto sobie na to pytanie spróbować odpowiedzieć jeszcze przed końcem tej mszy świętej. Jeszcze przed końcem tej mszy świętej. To może być twój moment podczas komunii, żeby z Bogiem o tym pogadać. Ale jeszcze przed końcem mszy świętej, do jakiego miłosierdzia, do jakiego, do jakiej jedności, do jakiej wspólnoty, do jakiej służby.